Cześć, witam was. Jest następny odcinek z Call of Duty Modern Warfare 1. I teraz pominąłem tamta część misji, bo to już była końcówka. Znaczy 6 minut mi to zajęło przejście tego tam, ale nie opłacało mi się tego nagrywać, bo to było tak nudne, ja tam prawie nic nie gadał, no to postanowiłem, że od tego momentu zacznę nagrywać. I dużo was nie ominęło szczerze. Ja tu mam już swoja snajperka. Dragunow jest epicki. Kurde, no, tam z RPG jest, trzeba go rozwalić. Jest, ale fajnie są. Nie wiem, czy to są moi, czy nie. Nie, to nie są moi. O, nie idzie. O, what the fuck, ale się zbagował. To było dobre. Nie. Kurde, mi się ammo skończyło. Kurde, kurde, źle. Niedobrze. Mamy noktowizor? Nie mamy noktowizora, szkoda. Ja się tu tak skampia. I każdego, kto będzie się tam wychylał, byda rozwalał. Fuck, granat, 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 granat. Granat następny. Odciepuj, odciepuj, odciepuj. Dobre, dobre jest, synek, dobry. Dobrze kombinujesz. A, mamy. Jest. Dobra. Jakiś inny karabin bych sobie załatwił, bo z tego mi się nie strzela najfajniej. Dobra. A mam takie wrażenie, albo mi się myszka tak zacina. Nie wiem, coś się ostatnio jeszcze bardziej psuje. Będę musiał wymienić. Fuck, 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 fuck. Dobra. Chyba sobie od kuzynki pożyczę, bo jak będę już kupował, to będę kupował taką lepszą, a nie jakieś gówno za 10 zł. Ja kupił za myszka za 5 zł, nie? Ale dobra. To jest tako laptopowo, do praktycznie niczego. A, tu jeszcze mam ammo. Ja wezmę z tego Skorpiona. Skorpion jest dobry. Jeszcze snajperką ich pościągam. O, hedzik. I mi też przy okazji coś walło. Dobre. Dobre to je. O, coś mamy. G3 jest G3. Ja pamiętam się. Mi się fajnie ostatnio z niego strzelało. O. Następny jest z tym. Z RPG. Mi się mylą karabiny już. Już mi się wszystko myli. A ja chciałem tak fajnie ich zabić. Mi nie dali.
Ciekawe, jakby sie na touchpadzie grało z laptopa. Może niy tera, może niy byda prōbowoł. Kurde, kurde, kurde. Dobra. A w sumie touchpad z laptopa, dobra. I teraz widzicie moja gra na touchpadzie, nie? Lol, to nie jest takie złe. Jak na PlayStation praktycznie. Nawet nie lamia. <laughs> Dobra, już gram normalnie. No, no, mocno. Nawet nie lamia. Pff. <laughs> O. Nie, mnie to rozwaliło. Wow. Please don't kill me, I'm only motherfucker nigga. Zdychej. Jest. Nie, ja tam nie mam nic do murzynów, nie? Ja by chcioł być nawet murzynem. Wiecie czemu. Wow. Nie! Kurczę. Tu jest jakiś błąd. Ja tu zbłądziłem. A. Nie. Dość troszkę mnie cofło, ale dobra. Może nie byda sie tam przy tych autach już. O, tutaj. A, wezmę ta snajperka troszkę. Troszkę bezpieczniej będzie. Ach, ach. Nie, to jest zły pomysł snajperką w takim tym. Ale mi się czułość myszki zwiększyła. Nie wleziesz tu. O, AK. Nie, wola. No, nie. A! Na lacha chciałeś, a ci się nie udało. A, tu ich z boku pięknie zaszlimy. Wow, wow, wow. Jeszcze ammo, yeah. Wow, nasi już tu są. Oni tam dołem się tak przebili. Nie wiem, może to jest jakoś specjalnie zrobione, że jak jo ida se tukej, jak jo po prostu im bardziej jo wyprzedzą ich do przodu, to oni mają większą siłę rażenia, wiecie. Ten ma shotguna! Jo go zabija, żeby go wziąć. Nie wiem, czy mi go do. A, kurde. Nie wiem, jak to jest zrobione. O kurde, auto, auto się poli. Auć! Wow. Nie. Nie, nie, nie mogę dednąć, nie. Uciekam tu.
Ups! To był mój błąd. Dobra, to jest mój. Nie! Ociepałem go chyba ja. Dobra, wezmę sobie zamiast tego Dragunowa tego M16. To jest dobry karabin. W Delta Force Helikopter w ogniu właśnie taki był. Nie pamiętam, chciałem nagrać Delta Force, ale że nudne to było dość troszkę i zrezygnowałem z tego. Chociaż nie wiem, pamiętam, że mega trudne to było też. Grałem na easy wtedy, a doszłem chyba do połowy chyba do tej gry. Ale to było dawno już, kurczę. Ale lepiej, kurczę, jak nagrywam i nie przechodzę tych gier na początku, bo po prostu jest ciekawiej, nie przewiduję. Znaczy przewiduję, ale nie wiem dokładnie, co się stanie. <clears throat> Ej, przecież ja tu chyba mam granatnik, nie? Na piątce. O, o! Flash! A! Dobra, mój błąd. <laughs> Celować w kierunku wroga. Nie wiem, czemu przeczytałem Boga, <laughs> ale dobra. <laughs> Jezus. <laughs> No kurde, nie umiałem w niego trafić. LOL! Jak on to przeżył? Czy coś mamy? Nic nie mamy. No, hopsi, hopsi. Dobra. Chwila skupienia była i nic nie godowe. O, był double kill! Nie, nie było. Kurczę. Chociaż nie, nie było. A już myślałem, że był double kill. Ja lubię też takie gunsynki. Ja dam wam do opisu, do takiego przykładowego. To jest naprawdę epickie, to jest tak fajnie zrobione. Akurat tam to są ze różnych Call of Duty, Battlefieldów. Tam jest chyba z Call of Duty Black Ops 2 na tych kanałach. Coś mi... Jezus, jakieś kółeczko na pasku od myszki. Dobra, teraz. O. Na pasku, na kablu od myszki, co ja gadam.
Ła! Mogliby zrobić jakieś nowe Call of Duty na... Aha! Te chyba wychodzi, Call of Duty... Jakieś Call of Duty wychodzi. No jakie to było? To było jakieś Ghost chyba? Czy coś takiego? Nie, nie wiem, ale wychodzi podobno. LOL, co to jest? Jakoś się zbagowało. No co tu tych Allahów te laje? No. No. Ja wam pokorzę zaraz. No dzięki za granat. Dobra. O, mamy wychylanie. Pi, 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 di, di, di. Dobre. No nie uciekaj. Dobra, ja słabo patrzę na ta minimapka, wam powiem. Ale teraz chyba jakoś to idzie szybciej teraz. O. Ło, tyle ich tu je. A, mocie, wybuchajcie. Kurde. O, mój pies. Alfa. Ach, musiałem dednąć. Od razu im granata pośla. Ja się nie będę z nim pierdzielił. Jezus! Co tam jest? Co? Aha, tam są te. Tam jest CKM chyba. O dobra, już nie ma. Kurde, zapominam o tych autach cały czas. Dobra, ja to muszę jakoś załatwić, tak? Właśnie. Dobra, uciekać, uciekać, bo auta wybuchają. Może to auto od razu rozwala. Żeby się potem z tym nie męczyć. A ten przeżył, a tak blisko siedział tego auta. Patologia.
Błyskowe tu są. O, o! Sorry, mój błąd. A, ciśń, ciśń z tym. Ale facet, szybciej. No tam ciepnę granat pod auta. No co za idiota? O, oni pełno M16 mają, mają z tego amunicję. Dobra, otwieraj te drzwi. Wchodzimy. Nie, nie powiem tego. Dum, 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 dum. Dobra, to ja myślę, że idzie skończyć tutaj. I w następnym odcinku widzimy się już na następny raz. Ja zapraszam was na Aska. Możecie zadawać pytania jakieś i możecie jeszcze wejść na Facebooka lajknąć, możecie lajknąć Drużyna YouTube. Tam to jest taki portal głównie o jakichś dyskusjach, po prostu posty dodawamy różne takie społecznościowe, no, standardowo. Możecie jeszcze wleźć na...
Nice shooting, War Pig.
Co jeszcze mam?
Secondaries. Now let's get the hell out.
Na mojego fanpage'a lajknąć, to już gotowe. Dobra. I to wszystko. Także cześć, trzymajcie się. Na razie.
Are we there yet?
Bravo 6, second platoon is moving to rendezvous near your location. What's your status? Over.
Precious cargo is intact and en route. We're almost at Highway 4 and should make visual contact shortly with second platoon.